Dobra, słyszymy tego skurczybyka, tego... Ja pierdykam bossa.
Hell no. I'll fight giant bugs all week long, but I draw the line at scary-ass man-bug monsters.
No nieźle. Niezłe jaja.
You're a real man of principle.
Dobra, dawaj pepperoni.
Idę, idę.
Kurno.
Ale jestem, jestem scykany.
<laughs> Dobra, trzy, dwa, jeden, bomba. Kurna. O pier... O kurna.
Mrówek!
<laughs> Jaki pampers masz założony, ty?
<laughs> No nie?
Skurczybyk. <laughs> Z się nie obsrał.
Ale on mi przypomina jakąś postać z bajki.
Cyś.
Nie wiem, z czegoś go kojarzę.
<laughs> Ej, ale mocne...
Jakaś taka znajoma ta twarz jest.
H P ma dużo, za dużo nam damage'a nie zadaje. Przyjemny bardzo. Ale na pewno lepszy niż Czarna Wdowa.
No, jak na bossa bardzo przyjemny.
Nic tylko go bić.
Na pewno lepszy niż ta czarna wdowa.
No, bez kitu. I tyś. I tyś. Mrówek, padaj.
Uuu, ale przywalił.
I ostateczne uderzenie? O kurno.
Tylko, nau tylko nauka jest z mrówka.
Ty, ale tysiaka już dostaliśmy.
Coś tutaj, tu jest jakaś szpara.
Dobra, skanujemy, proszę państwa. Zobaczymy, co tutaj będzie.
Tutaj jest jeszcze przycisk właśnie.
Okej. Coś tam ten jest jeszcze do odblokowania z tyłu?
Nie, nie widzę nic.
Tutaj nic nie ma? Ej, co jest? Wygląda, jakby to było wejście, nie? Tam.
Tak, tak.
A tam z drugiej strony?
To ewidentnie mrówek chciał uciec stąd.
<laughs> Kopał już ten tunel. Aha, czyli otworzyliśmy sobie po tej stronie, ale tutaj było otwarte? Tutaj nie było otwarte.
Nie, nie było.
O kurna.
Ale też może być wyjście. Chociaż...
Ale jazda.
O. Koktajl powiększający.
O kurna. Ty, pepperoni, chyba kolejny boss. Ja pierdzielę, co to jest?
Okej. <laughs> To jest ten. Shredder. <laughs> Nie.
Jakiś...
By było ten.
Jakiś shredder.
W tych wojowniczych żółwiach ninja był taki, taki móżdżek jeżdżący.
<laughs> Shredder. Czekaj, bo... Co ty ode mnie chcesz?
Were we? When the raisin became ominous, as I am made.
Spadaj. Spadaj, dziadu.
If I must die for... Speaking of forgiveness, like the grapes, in essence, what you...
Ja nienawidzę z nimi gadać, serio.
Well, if you will allow me, you've been in the yard
<laughs>
Bo wygląda jak taki, kurna, naprawdę agencik.
for months. Nothing in my research has... Likely, this is why... Did Schmector find a...
Nowe pomysły, świeże miejsce przechowywania.
Damn! We cannot rule out the poss... Could that mean... There... Home. Oh, process is not difficult.
Dobra.
You... The embiggening process. We use the embiggening... Unfortunately, if the subject grows too...
Ej, będziesz musiał z nim pogadać trochę, bo ja już nie wytrzymuję psychicznie z nim.
To go to this, fortunately, I...
Czekaj, bo on tłumaczy, jak mamy zrobić koktajl powiększający.
Grilled science. Grilled science. Raw science. Grilled science. It reminds me of the...
No, on coś pieprzy o tym koktajlu, ale...
Oh, through the last of the grill.
Dobra, nice, super.
Are you ready to go? I...
Are you ready to go? Yes, yes.
Zbierz grillowaną naukę dla Wendela.
No, trzeba będzie zebrać.
Ty, co to jest?
Ej, co jest? O chłopie, grillowana nauka.
Okej. No myślałem, że będziemy...
Porozmawiaj z Wendelem. Wendel, cwaniaku.
Are you ready to go?
Hmm. I'd eat this normally.
Good. Good. I may have failed my own children, but I will not fail you. But what is most... We need to head. I'm opening the back.
I co? Co się stało? Udaj się do urządzenia Javamatic. Ja pierdzielę. Ty, on chodzi! <laughs> Zostaw!
What's on your mind?
Drugi Grzegorz.
Curse of covalent spacing reduction. It appears to, like a grape left out on the...
Teraz ten z nim gada.
What's on your mind? What do you want to know?
Nie chcę gadać o jego żonie.
What's on your mind? Well, that's quite a lot.
<laughs> Czasami trzeba.
An early a testament, a useless, my final companion. We need to mix the embiggening.
Dobrze, już chyba nic nie powie.
<laughs> Pogadane to, to do domu.
Ty, on zniknął w ogóle. Halo, panie Wendel?
Ale jaja. Dobra, guys. Ej, co jest? Ty, mam ognistą borówkę, robotnik orka. Ja pierdzielę.
Ło?
Dobra.
Ty, możemy zrobić mięto... A nie. Myślałem, że możemy taką fajną broń zrobić, ale...
Dobra, guys, to w sumie lecimy dalej, bo tu widzę, że jakieś dymy się dzieją. <laughs> Siemanko, e, witam w kolejnym odcinku z Groundeda. Dzisiaj, proszę Państwa, ogarnęliśmy coś niesamowitego, bo e, ogólnie mamy kartę, e, która daje nam udźwig, taki dosyć przefantastyczny i, <laughs> i czerwona <laughs> ta zbroja mrówkowa, która daje osiemnaście slotów. Zobaczcie, jak to wygląda. The fuck. Aż mi się w kamerce nie mieści. <laughs> Idę. Nie no, człowiek pudzian, nie? Człowiek pudzian.
That's a big insect incoming.
Ja pierdzielę. Ale jaja. Nie, tego jeszcze nie było. <laughs> Jak ściana, jakbym ścianę niósł. Człowieku, patrz, żywa tarcza. Ej, pepperoni. Dawaj, strzelaj.
Czekaj, czekaj, bo już się tu biję. Dobra, idę, idę.
Strzelaj, żywa tarcza. <laughs>
<laughs> Czym, panie, czym?
Czekaj, wej, wejdę do domu.
Kamyczek, dobra.
Chyba nie. A nie, wchodzę, dobra. Łatwo. <laughs> I cyś, odkładamy. O Boże.
No. Takiego sobie pracownika tutaj
No, takich pracowników to...
wychowałem.
<laughs> Takich pracowników to skarb. E, no. <laughs> Fakcam.
Where are you off to, Ant?
Ogólnie to zrobimy sobie e, tą wieżyczkę e, do wszystkich punktów na mapie. Żeby po prostu jak najszybciej się, no, przemieszczać i...
Nie no, wieża już jest zrobiona, już jest użyteczna.
No, tylko no te trolki popodłączać i mamy w zasadzie wszystko, także...
Need food.
Nice.
Now.
Dobra, a my...
No mamy na razie dwa miejsca, takie najważniejsze, póki co.
No. No ale jak się rozwiniemy, to już w ogóle będzie Picobello Magnifique. A my lecimy na Java Mantica, czyli no, na coś, co powinno nas powiększyć. Ciekawe, czy, czy nas w ogóle powiększy, także słyszymy się za chwilę. Dobra, lecimy na główną wieżę tutaj naszą widokową. Przerąbanie długa jest. Tak wam odpaliłem od połowy. <laughs> Także no. Czekaj, gdzie? Tutaj? Dobra. Mamy od razu stricte praktycznie do, do właśnie tego Java Matica. Eee, tą tyrolkę, także że let's go. <laughs>
No, może tak nie stricte, ale już tam daleko nie jest raczej.
No, sto centymetrów.
A no, kawałek jest.
O kurna, ja pierdzielę, stary, myślałem, że spadam. Mimo wszystko, zobaczcie, ile mamy tych tyrolek porozpieprzanych po mapie, żeby no szybciej się e, no przemieszczać. <laughs> Ale no, zobaczcie, nawet jakbyśmy mieli tutaj z buta iść, no to ile by nam to czasu zajęło? No przerąbanie, bo tu kurczę trzeba zrobić jeszcze schodki na tą yy, górę, na tą górę i tak już sobie i tak yy, porobiliśmy. No ale no, nawet, co nie? A my lecimy na...
Na właśnie e, tamtą stronkę. Czyli tam, gdzie zaznaczył pepperoni. sześćset metrów jednak.
O.
Myślałem, że bliżej będzie. <laughs> No ale dobra. Let's go, let's go. Dobra, zostaw ją. Niech spada.
No pewnie, że tak. Nie jest nam potrzebna do szczęścia.
No już tyle się po prostu napukaliśmy tych larw, że aż się nie chce. I to kurde biedronkowych, niebiedronkowych, wszystkich.
Tak, tych larw jest tu za dużo. Do przesady wręcz.
Oj, oj.
Bo to taki przeciwnik, nie przeciwnik, a wszędzie tego nasrane.
Mimo wszystko nawet i tak mocne są, jak, jak na larwy.
No.
A trze- trzeba trochę je tam pyknąć. Może teraz w ogóle czajcie, że mamy stworki cały czas z, nie wiem, jakimiś kurde zapałkami w głowie, czy kiwie, co? O co chodzi w tym? W ogóle tutaj ile jest tego? O, nieźle. Właśnie widzę, że im dalej jesteśmy w gierce, tym te stworki to faktycznie już takie defaultowe są nawet i, i mocniejsze. Przynajmniej gierka starała się zrobić mocniejsze.
Bo to już są inne larwy niż te początkowe.
<gasps> O kurna, spadło mi się.
Super. <laughs>
Ty, nie, nie, nie wiedziałem, że tam jest ten. No nieźle. Dobra, tu mamy jakiś ten.
O, tam tyrolka jest zrobiona już. Widzę z tego Java Matika na dół.
Te... Tak, tak, no, jest, jest, jest.
Taka, taka co prawda bardzo skromna w porównaniu do tego, co my mamy. <chuckles>
<laughs> Ale jest.
Ale jest. Jak tam wejść na górę? Po kablach, nie?
E, po, po kablu chyba, no.
No. Oj, tu trzeba uważać, żeby nie stanąć na to iskrzące się. Już raz sobie tak stanąłem.
A to i tak, to co jakiś czas chyba widzę, że, że napitala.
Lepiej nie stawać.
<laughs> Ten jak tam biegnie, ty.
Też w sumie stanąłem, stanąłem raz też na tym, na akumulatorze, na samym plusie, gdzie teoretycznie nic się nie powinno stać, to i tak mnie zabiło.
<laughs> Zainstaluj komórkę powiększającą. O kurde, no dobra. Instalujemy.
Ale my jej w zasadzie, no my mamy materiały do jej stworzenia, ale nie, wie, nie wiemy, gdzie ją stworzyć. Jest tu coś, gdzie ją można jakoś pyknąć?
Niby... Ty, no nie wiem. Może u góry? Nie mam.
Może tu trzeba coś pyknąć.
Komórka powiększająca postaw.
The embiggening cell is in place.
On.
We're almost ready to commence brewing.
Umieść składniki w tym, w termówce teraz.
O, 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 no to składniki mam.
No to dawaj, dawaj.
Czyli muszę tam wejść do góry, nie? Do ciebie.
No, no, chodź do mnie, no.
Idę, idę.
Stary, będziemy... Będziemy chyba więksi, tak mi się wydaje przynajmniej. To zarąbiście by było. Tak chociaż y, z dziesięć centów, kurde, to żeby było dobrze. Dawaj, dawaj, Maniek.
No no, jak się powiększymy, to już się gra skończy raczej.
Co ty w życiu?
Nie wiem, jak sobie to wyobrażasz.
<laughs> No będziemy chodzić jak, jak pająk.
No serio? <laughs>
Co? Nie, no do, do pana jesteś.
Ja nie wyjdę stąd.
Nie wyjdziesz?
Nie. O dobra, dobra, jest.
Ja. O jest, dobra. <laughs> Aha.
O, i co dalej?
<laughs> I co?
Ja tu nic nie mogę kliknąć.
A włożyłeś?
No nie, no ja mam tylko materiały do tego, ale widzę, że tu jest miejsce de facto na tą komórkę zrobioną już.
Aha, czyli trzeba iść do domu, zrobić ją?
Ale wykrzyknik jest na górze? Może coś na górze jeszcze tego jest.
A, faktycznie! Dobra, chodźmy na górę, no. Może tam trzeba to zrobić.
Tu jest kabelek.
Faktycznie. No to lecimy w takim razie. Zobaczymy, co tutaj będzie. Jakiś wichajster tutaj widzę, że jest potężny. Dobra, mamy jakiś wykrzyknik, także od razu spojrzymy, co tu, co tutaj od nas chcą, skurczybyki. Aha, tutaj te składniki, pepperoni, dawaj.
O, o, no. O nie.
The mixture seems right.
Co jest?
Musimy kliknąć on.
Well done.
Poczekaj chwilę. Ja mam...
Tak, klikniesz, klikniesz.
Perhaps you could get a job at the Gittin Jet as a barista.
Ja tu obserwuję, co się dzieje.
Assuming all goes to plan, of course.
Na tym?
And you're old enough to comply with
Na kalkulatorze?
Tak, tak.
any labor laws.
Dobra. Jesteś gotowy, pepperoni?
Klikaj. Chyba tak. Dobra, schowam się trochę.
Oj, b... Dymy!
<laughs>
<laughs> Jak się skitrał. O kurde. O chłopie.
Ej.
Ej, co jest? Mrówki te biją?
O nie.
O, ale dymy.
Zepsuje się.
Ło, mamo. No, nieźle.
It looks like there are still a few bugs left in the system.
Napraw moduły. <laughs> Let's go.
Oho.
No to nie mamy tego naprawczego chyba, co?
We'll need to get down there and repair those mixer modules.
Czy no...
Narzędzia do naprawy? No nie, nie mamy.
No to trzeba iść do domu, let's go.
Tylko pytanie, czy to tym narzędziem, czy czymś innym. Czy to będzie jak ta obrona mikserów.
A właśnie, no bez kitu, dobra. Możemy sprawdzić. Bo oni psują.
Trolka była, nieważne.
No tam była trolka bez kitu.
A psują cały czas!
Tak, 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 no dobra.
Dobra, to idź do pierwszego, ja tam lecę do drugiego. Jakoś się rozdzielmy.
I cyś na hita padła. Oj, bo tam mocno już rozwalone jest jedna.
Akurat zmęczyłem.
Już biegnę. No proszę to zostawić. Jak strzeliło mi. On też jeszcze.
Czy jeszcze raz pewnie będziemy musieli to uruchomić.
No, możliwe.
Ale to jest piękne. Dobra, czyli co? Musimy naprawić. <laughs> Musimy skoczyć do domu po, po te, te, te naprawcze. No nieźle. <laughs> No na pewno.
Oj, chyba tak.
Bo ja na pewno nie mam chyba w ekwipunku tego. No nie, niestety nie mam. No to dobra, no to szybkie cięcie i <laughs> idziemy po, po tą e, naszą e, niesamowitą, kurczę, e, narzędzie naprawcze. O, także no. Dla was sekunda, dla nas pięć minut. Dobra, jesteśmy i dołączy do nas Grzesiu, także siemano Grzesiu.
Siema.
Dobra, ja idę odpalać tą machinę. Także no, zobaczymy. Trochę się tu tutaj rozbudowaliśmy, żeby nam było o wiele łatwiej, bo powiem wam szczerze, że ta misja jest popieprzona.
Objedź.
To tak, no, dosyć, dosyć mocno, także no, nie, nieźle, nieźle. Tutaj trzeba już na tą misję, misję przyjść tak dosyć mocno. Opitulony już fajne itemki. Także idę szybko na ten kalkulator. Cyk, cyk, cyk. No i ten, no i... No i bronimy ten, ten wichajster. Let's go! Ty, ej, napraw moduł, bo nie mogę ten. <laughs> Nie mogę odpalić, ale fail. <laughs> Nie wiem który.
Oj. Który?
Nie wiem, yy, u Grzesia.
Czekaj, mój jest okej.
U Grzesia, no. <laughs>
<laughs> Jak się tam dostać teraz? No człowieku.
To kij to tam rozwalisz no najwyżej.
Czekaj, bo to taki parkour jest.
No i chłopaki. O, jest. Ty!
Czekaj, czekaj, czekaj! Kurwa, czekaj! Ja pierdolę, nie naprawiłem do końca i widzisz?
No, na zero jest.
Nie na zero, ale widzisz, ile jest B?
<laughs> No, na zero.
No nie jest na zero.
A, tyle ma.
Eee.
Dobra. A mi pokazywało, że zero miał. E, to tam. Nie ma tragedii. Dobra, hopie. Lecimy. Coś to się przyjdzie, <laughs> Krzysiowi pomoże. Tyś, tyś, tyś. No na razie to jest spoko. A on tymi kurna... Tymi, ten wędel nam pomaga tak.
Tak.
Ja mówię, co on kurna strzela?
Tylko ten żul się blokuje w teksturze i... No.
No nieźle. Jak tam Grzesiu idzie?
Na razie komary rozpitalam.
Dobra, idę do siebie.
A wave of insects is
A ja mam to chill, Wendel mi jeszcze pomaga, także... Ja akurat tam spoko. Kurna, dwie naraz, człowieku, jak barbarzyńca. Najgorsze to są te małe gówienka. Tak wkurzające są.
Tak. One strasznie.
Dobra. Co mi tu atakuje? Ona poka- o, dobra, już nie. Tam u ciebie coś, pepperoni. Pomóc?
A, nie, nie, luz, luz, luz.
Grzesiu, pomóc?
No, na razie jest git.
O, mam biedronę. Ojej, ale mi pieprznęła.
Małego główienka idą do Grzesia.
Dawaj, Grzesiu, ją szybko i z głowy mamy ją.
O, wale, wale.
Dobra, nara. Zajebiście. Dobra, jest okej. Mamy dwadzieścia procent około. I trzymamy się zajebiście. Także sztosiwo.
No, co?
O! Oj, dostała bombę. Słyszę jakąś paralotnię, ale nie widzę. No nieźle. Niezłe jaja. Tu jest, ty kurna Asie. Przebrzydły.
Large orc incoming!
O, jednak muszę wyciągnąć. Kurna, najgorsze jest trafianie jej.
U mnie świetlik.
Ja pierdoczę. Takie uniki robi.
A ja trafiam z daleka.
<laughs> Właśnie widziałem, coś przyleciało, mówię, co jest. To Grzegorz Snajper, człowieku.
No jak?
No, coś mi atakuje. Bazę. Nie wiem skąd, ale atakuje. Aha, dobra, wiem. No nieźle, że to tak bije.
Ej, duży idzie.
Idę. O kurna. U, ku, kusza znaczy się na razie. Chociaż dobra, pieprzę. Walec ten. Z młota. Najważniejsze, żeby jego jak najszybciej. Dawaj.
Idę do was.
Dawaj, dawaj, dawaj. Ty tam strzelaj w sumie z niego, pepperoni. Na razie w sumie. Chyba że serio masz shield.
Nie, ja mam super chill.
Ja tu biję się z nim.
Ze świeczkami chodzą. Dobra, łatwo z wami.
O kurwa, uderz to. Ja pitole.
<laughs> Grzegorz barbarzyńca.
Kurwa, Peter nie może trafić.
<laughs> To tu jakoś mi się przydzierają przez ten. Czekaj. Kurna, nie mogę postawić teraz. O ja pitole. No było. O. Ej, masz, masz ten? Yy, cegły? Pepperoni?
Nie
Ja mam...
Jakby...
mam.
Rzucam, rzucam.
Kurna, to bez to mi zrób. Ten mi to rzucił.
<coughs>
Skurczybyk, nie ma miejsca w ekwipunku.
No nie, do wana jesteś.
No nie ma miejsca.
Postaw sobie ścianę i ci zbuduję, no.
No jest, jest, jest właśnie postawiono.
Ale dobra, bo u mnie się...
To już idę, idę, idę.
E, e, u mnie impreza jest.
Zadyma. Zadyma. Chłopie, zobacz, ja tu wchodzę, a raz, dwa i elo.
Nie mogę zbudować, bo tu ten petel, kurwa, lata nad tym.
Dobra. No ja też nie mogę.
Ja.
Wypier...
<laughs>
No ty ciulu nie myty, no. A nie, bo mrówka tu jest.
No to zebra się. O, o.
Już zabrałem. Dobra.
O, idą.
Idzie frajna.
Dobra, dawaj to do, do, blisko dla nie.
Oni są słabi akurat. Gorzej jak będą atakować już bardziej, to wtedy będą dymy. Dobra, łatwo.
Dobra, idę zobaczyć z drugiej strony, czy coś się nie dzieje.
Ja te roztocze są tak denerwujące, bo one ci spowalniają w tym takim kurzu.
O, te małe gówna tu są.
Tak.
Kurno, no. A, bo oszołomiony jest. Leż. Dobra, jeszcze jednego bombardiera mamy.
Prawdziwa walka to się jeszcze zacznie.
O, na pewno.
Zaraz będzie chyba.
O, drugie jest.
Już się zaczyna powoli.
O, idzie, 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 no. Dymy. O, ale mam ten, aż spadek.
Komary u ciebie, Grzesiu.
U mnie?
No, tylko z drugiej strony.
Ej, dymy, dymy. Chłopaki, pomóżcie.
Czekaj, muszę komary rozpieprzyć.
Zadymka siusiu tu jest. Ale jak? O, ale napieprzają.
Wypierdalaj mi stąd, kurwa.
Co tu są za dymy?
Piopica zasrana. Wypieprzaj mi stąd.
Pizza.
Ja pierdolę, spadłem.
Chrząszcza mam jeszcze. Oj, to jest tak kurna zadymka jest, że to jest hit.
E, no.
Dobra, jem. Kurde, mało H P już miałem. Ja pierdoczę.
Dobra, idę walić tego kurwa olbrzyma.
Bądź ci tu sras, człowieku.
Wypierdalaj mi stąd, ty kurwa.
<laughs>
Chamie przebrzydły. Ty kurwa dam.
Dobrze.
Wypierdalaj z tej bazy, ty kurwa.
Tyś. <laughs> Jakie to są dymy, człowieku, ja tu nic nie widzę.
Dał mnie ty. Ale ty mrówka, wypieprzaj mi stąd. Ty też. Kurwa, nie macie.
<laughs> Czekaj, muszę gammę sobie zmniejszyć, bo to już dzień jest i... Opcje, człowieku.
O, komary.
Na gammie, tyś.
Kurwa, dopiero was stąd wypierdoliłem. O nie no, zrzuciła mnie na dół, zaraz jej wypierdolę na łeb.
<laughs> Oj, biją mi. Biją, biją mi. Kurna, nie żyję!
Kurwa, wojna jako Mordor.
Ej, nie żyję, nie żyję, nie żyję. Ja pierdzielę, nie zauważyłem swojego H P. Ej, podniesie mi ktoś?
Ej, u mnie też są dymy.
Bo mi abiją, bo mi abiją.
No kurwa, jestem tu przecież. Ich biję, nie?
O, dobra. Dobra, dobra, bo ja nic nie widzę. No.
No, ja ci już raz pomogłem, drugi raz zostałeś, Bęcki.
No nie dociągnąłeś do końca.
No taki dzigu nie jesteś. Właśnie.
Ja pierdykam, czekaj, bo tu dymy są.
O.
Bo to są te roztocze zasrane jeszcze.
Dobra, jeszcze kurwa ty.
No ten bi najbardziej. Komar.
No mi też trzy napieprzają.
Nie, komory, komary to jest naprawdę plaga. I w realnym życiu, i w tej grze.
<laughs> O, to prawda. Ja pierdzielę, ile tych małych, kurczę, gówniaków tu jest.
O nie, wrzuciłeś, wrzucił, o ty kurwa. Wypierdalaj. Jeszcze raz mnie zrzucisz.
Ja pierdoczę.
Jeszcze raz mnie zrzucisz, to cię kurwa wyjaśni, ty.
<laughs> Spokojnie, Grzesiu. <laughs>
Dobra, ja już swoją bazę zostawiam w sumie, wyjebane.
Dobra, zajebałem go.
Ja pierdoczę.
O kurwa! Biedrona! Ej!
Ja mam jeszcze u siebie tu.
Uuu.
Zaraz mi rozpierdolą.
Ty, ona ma naprawdę dużo H P.
Kurna, <laughs> te tam się biją. Tu dwa komary.
Ale patrz, Grzesiu, nie straciłeś jeszcze na tym mikserze ani, ani kapki H P, nie?
No tak, ale zaraz, zaraz ściany będę miał.
Tak.
Ściany to tam wiesz.
Dobra, Biedronka leży.
Ale nawet mi nie rozwalają zbytnio.
Pepper, stój.
Asik.
Kurde, nie trafię. Wypadaj.
Jezus, jak ja się tu buguję o te zwłoki wszystkie.
E, komary, komary, komary u mnie.
Idę, idę.
O nie, no padłem. <laughs>
Nie no.
Ej, impostor.
Ja cię nie podnoszę.
Impostor. Nie no, tak mnie biją, że to jest hit. Nie mogę mi go trafić. A t- ten reloading też w ogóle. Ej, chodźcie, bo dwadzieścia sekund.
Nie, najgorsze to są te komary.
dwadzieścia sekund. O.
Udało się.
<laughs> No, padłem.
Dz1gon, tak to jest, jak się bloków nie używa w tej grze.
Jele.
<laughs>
<laughs> No, ale bez kitu, ja nie używam bloków. Dobra, zobaczymy, co się dzieje.
No właśnie, no właśnie widać, nie?
O, dziesięć sekund mam, no nieźle.
I think we've done it!
Ej, chodź, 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 chodź.
Though the situation did seem rather precarious for a moment there.
Ktoś szybko, o, nie zdążycie. osiem, siedem, sześć, pięć, cztery.
To nie, ty...
Wonderful work, though.
Nie.
You would make an
Nie no, no to G G.
when you're a little older, of course.
No, to ja idę po mój soczek, który sobie uwarzyłem właśnie.
<laughs> Nie no,
Nara!
Just have the embiggening cell before the orcs return.
no nieźle, Grzesiu. <laughs> Dobra, ale ważne, że zrobione.
How do you like that, Director?
Zrobione? Zrobione. Także najważniejsze. <laughs> Teraz tylko trzeba iść ten. Yy, po itemki.
Ale ile trupów tam leży.
No, trupów tam jest od zarąbania.
Kurde.
Dobra, nice. To do następnego. Cześć.